Ludzie, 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 ludzie! Jest! Jest pierwsze wideo z Samsungiem Galaxy S21. Przed chwilą to znalazłem na internecie, tak zwanej otchłani YouTube'owej. Pokazał się pierwszy nieoficjalny film wideo z Samsungiem Galaxy S21 Plus, na który jestem tak nakręcony, no to kupię na pewno. I zaraz sobie zobaczymy oczywiście, pewnie mnie za to strajkną, ale to nic. Link w opisie do oryginalnego widea. Oglądajmy razem, bo ja jeszcze nie oglądałem, widziałem tylko zdjęcie miniaturki i opis, że to jest na 100%. Ja widzę, fejka ci nie pokazywał, bez sensu, nie? Nie? To zdjęcie jest jakiś tam fake, nie? Słuchaj. Jest. Kanał się nazywa Random Stuff 2. No i co? No to jak widzisz, jeszcze tego nie oglądnąłem. Tam no 2 sekundy, nie? Chciałem zobaczyć, czy to po chińsku, czy po francusku, czy po jakiemu. No to Random Stuff, link w opisie.
Hey guys, welcome back to the channel.
I zobaczmy sobie.
I haven't uploaded any videos in a while because I've been doing other things.
Ty no, podobny jest do S20.
But today I'm gonna show you something different.
Też, a dalej jest kamera w ekranie.
I'm gonna show you the Galaxy S21.
Znaczy tak, no że jest ten Infinity O, nie?
I think it haven't come out yet in the United States.
Za szybko on to, kurde, za szybko to pokazuje.
But let me describe this in one word. The phone is really good. I've been using the phone for around 2 to 3 weeks, and I tell you, I'm a bit impressed.
No to tam mówi, że phone jest fajny. O, tu macie benchmark. To niezły wynik, 5G.
The only thing I have to say is about the pictures, the digital pictures, the blue, it come out too blue, and the green come out too green.
To z wyglądu z przodu on się niewiele różni od S20 Plus. Praktycznie bym ich nie rozróżnił z przodu.
It means like the pictures, the colors come too intense.
To musi być jakiś prototyp.
So
O kurcze, kamery, patrz, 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 patrz!
yeah, they don't look too natural. They look
To jest dobry!
based on the benchmark that I did, the phone is twice faster than my Note 20 Pro.
Ale fajny z tyłu jest. Kurde, z tyłu. Yeah! Nie no, kurde, muszę...
The Note 20 Pro is 3 years old, so once I compare it to my iPhone 12, then it shows like the big difference.
Ja zamawiam. 14 stycznia ma być już dostępny. Podobno, wiecie, tam może plus minus jeden miesiąc, ale według tutaj wszystkich opisów 14 stycznia, bum szakalaka, bierzemy plusika.
The S21 is delivering Geekbench.
Chyba, że będzie ultra, no to ultra.
You're gonna see it right now when it finishes.
I ju! A jak? A dlaczego by nie? No oczywiście.
It's around 1100 with a single core and around 3300 with a multi-core.
Cena nieważna. Ja Samsung Galaxy to jest dla mnie najlepszy telefon na świecie. Sam używam dziesiąteczki.
That's solid, guys.
Czego nie dwudziestki?
It's not slow at all.
Bo moim zdaniem aparat w dziesiątce jest lepszy.
You compare it to the brand new iPhone 12.
Tak jest moje zdanie. Ja robię tysiące zdjęć.
Yeah, it's slower.
Może nie tysiące, ale setki zdjęć.
The new chip that the iPhone have is delivered a benchmark with single core of 1600 and with a multi-core of 3800.
I w ciemnych pomieszczeniach takie jak to S10 jest cycuś. Dobra. Czyli co, będzie miał 120 Hz.
I mean, I'm not gonna bore you guys with all these crazy specs, all these, you probably can go and look it up online about this phone.
5G oczywiście, UI 3.0, 8 GB RAMu, dlaczego tylko 8 GB RAMu? 4000 mAh
The only thing I'm gonna say is running Android 11, as you can see right there in the screen.
baterię. No to nie za wiele, nie? Mógłby mieć więcej. Ładowanie 25 W, aczkolwiek w pudełku będzie 15.
It's running Android 11. It have a big battery. The battery is really good. This can easily, easily hold for a whole day.
No i co? 14 stycznia. Będziemy kupować.
Easily, hands down.
Ja może troszeczkę ściszę, bo on tam mówi takie, wiesz, random takie rzeczy.
I got this phone. I mean, I show you a little bit of the video there, and the battery usually lasts me
Opowiada o nim. No praktycznie to ci, co mówi po angielsku, co ja ci teraz powiedziałem.
That's it, guys.
Exynos 2100 lub Qualcomm Snapdragon 888.
I leave you guys with the quick benchmark, and I hope you guys enjoyed the video.
Ciekawe, czy u nas będzie ten Snapdragon 888. Ja bym chciał Snapdragona 888.
For more videos like this, subscribe.
Pewnie nie będzie, pewnie będzie...
Sorry about the audio, I'm on the road, so see you next time.
Znaczy nie Qualcomm Snapdragon, tylko ten Exynos 2100, przepraszam.
Peace.
Pokręciłem się. No ale to wiecie, o co chodzi. Exynos, chociaż nie wiadomo, może nowy Exynos będzie fajny, no ciężko powiedzieć. Tam jedni mówili, że się grzeje coś, czy coś. Mi się nigdy w tych S20 nic nie grzało. Nie wiem, o co to chodziło. Grzały ci telefony kiedyś, jak nagrywałeś w 4K i za chwilę ci się telefon wyłączał, bo było napisane, że jest przegrzany. A takie rzeczy mi się w S20 nigdy nie zdarzyły. Nigdy. Nawet w najgorętsze lata. No i co, on robi tego benchmarka? Po co on to robi tego benchmarka na żywo? Mógłby kamerę pokazać, jak to się, jak jakieś 8K, nie. Nie! Kurde, to on benchmarka pokazuje. Strata tego, no fajny benchmark, no, cyferki. Chłopie, cyferki i tak tego nie wykorzystasz. Już w S20 tego nie wykorzystasz. W S10 tego nie wykorzystuję. Na co? A fajnie, że no system, żeby był fajny, żeby się nie zacinał. No i poza tym tyle, no to będziesz grał w gry, na konsoli sobie pograj. I tyle, nie? Dobra, link w opisie na 100%. Ja jestem mega ultra napompowany, szczególnie te kamery. No, szkoda, że tych kamer nie pokazał. Może w następnym wideo pokażę te kamery, może, nie, może to jest prototyp i to jeszcze nie działa wszystko. Ale tył wygląda zacnie, kurde. Po prostu powiem ci... Pompa!